Witajcie widzowie, z tej strony Neoneczeq, a w dzisiejszym filmiku zagramy sobie w Minecrafta na serwerze kokscraft kropka p l i dzisiaj będziemy sobie grali w T N T Runa. Wiem, że dawno nie było filmików, za co bardzo szczerze przepraszam i teraz będzie o wiele więcej filmów na kanale. Na obydwu kanałach, bo również na Neoneczeq nie robiłem żadnych filmów oraz live'ów, bo nie miałem niestety czasu. Czy mi się ta mapa może załadować? O, dzisiaj gramy sobie na T N T Runie. Przed chwilą, to jest moja czwarta próba do zrobienia odcinka, ponieważ w tamtych próbach próbowałem zrobić Skywarsy, ale w pierwszej próbie wyłączyło mi się <laughs> nagrywanie, w drugiej yy, wywaliło mi internet, a w trzeciej tak lamiłem, że tego nie chciałem pokazywać, więc no. Yy, dlatego nie widać żadnej z tych Skywarsów, ale może kiedy indziej nagram, bo mi internet dzisiaj na nic prawie nie pozwala. O Boże, co ja robię? No co ja robię? Czemu ja double... Tego nie było. I lecimy jeszcze raz, ale mi się ta gra może wczytać. I P macie w opisie. Ej, co tam jest w ogóle? Tam jest skrzynka. Dziękuję. Mm, co chciałem jeszcze dzisiaj powiedzieć? W ogóle jedną grę miałem taką świetną na tym Skywarsach, zrobiłem wina i to miałem taką świetną grę, miałem całe diamentowe itemy. To było takie świetne, ale akurat tego nie było widać. To była perfekcyjna gierka. Przykro mi, że niestety nie będzie jej na YouTubie. Myślę, że poczulibyście satysfakcję, jakbyście ją oglądali. Ale co ja robię? Dobra. Okej, okej. Czy ja mam Big Brain? Czy ja mam... Nie, nie mam Big Braina. Jestem dzbanem. Yes? Jestem dzbanem, ja spadłem jeszcze niżej. Big Brain! Okej, okej. dwieście I Q, nie ma problemu, nie ma problemu. Ale że co ja zrobiłem, widzowie? W ogóle sorka, bo ja strasznie lamię w T N T Run. Znaczy ja mogę. Znaczy ja mogę tam skoczyć. Dzięki, dzięki, dzięki. Dobra, już nie mam double jumpów niestety, bo są pięć double jumpów jest na jedną gierkę. Myślę, że więcej będzie się pojawiało na kanale minigierek oraz z tego, z tego, przepraszam, serwera, chciałem powiedzieć z kanału. osiem osób w ogóle żyje, dobra, mogę to jeszcze wygrać. No nie żartujmy przecież, tego się nie da wygrać. Znaczy dało się, tylko że ja zlamiłem na początku, więc trochę słabo. Dobra, lecimy na następną gierę. Mm. O, S V z nami gra. Kozak.
Już? Może mi się załadować? Może mi się załadować, proszę. Nie wiem, czy mówiłem, że link, znaczy, że I P będzie w opisie. Jeśli mówiłem, to sorry, ale jeszcze do tego, jak chcecie na, dołączyć na ten serwer, to on jest od wersji jeden osiem do jeden szesnaście, nie pamiętam ile. Do jeden szesnaście chyba cztery. Sorka, że nie pamiętam ile, ale ja gram na wersji jeden piętnaście dwa i mi wszystko płynnie działa, więc no. Możecie na niego wbijać. I w ogóle tu jest takie coś fajne, że jest sklep i można dać kod twórcy. Czemu mi nie chce sprintować, nowe typy? Dobra, dziękuję. I można wejść przez inne I P, no musiał mi tam wejść. I można wejść przez inne I P. No co się dzieje? Widzieliście to, widzowie? No nawet sprintować nie mogę. Ja mam lagi straszne. To nie jest wina serwera, to są, jest wina mojego internetu. Tak dawno nie było odcinków, tak długo nie było odcinków, ponieważ mój internet nie wyrabia i właśnie spadłem. Ja nie wiem, o co chodzi z moim internetem, on mi nie daje nagrać tych odcinków, nie daje mi tego odcinka jednego nagrać. A już mam tyle prób, już nie wiem, przez trzydzieści minut próbuję nagrać jeden odcinek. Naprawdę, przez trzydzieści minut. I sorry, że mogą być też czasami lagi i będzie mnie słabiej słychać, ponieważ nagrywam na Bandicamie, bo nie mam na czym innym nagrywać. Czekajcie. Nie wiem, czy ja zrobię, zrobię taką taktykę. Chyba w następnym odcinku jedną taktykę, jeśli mi się ona uda, to wrzucę ją na YouTube'a. O Boże. Tam się nie będzie dało wskoczyć, bo jest za wysoko. No widziałem. Boże, ja tak nie potrafię grać w te T N T runy jakieś. Nie potrafię totalnie, nic w nich nie umiem. No jeszcze mam takie lagi straszne. czternaście osób zostało, no to dużo. No co ja robię? Czemu mi spacja nie działa? Kliknąłem spację i mi nie zadziałała. Nie wiem, czy to było słychać. Nie wiem, czy słychać, klikałem spację i mnie jeszcze do tyłu tepło. No nie, ten internet mi nie daje nagrać odcinka. O Boże. Odcinki chyba będą się pojawiały na Neoneczek. Albo napiszcie mi w komentarzu, czy dalibyście radę oglądać Minecraft, ale na PlayStation cztery oczywiście. Czy, czy chcecie tylko z komputera i laptopa, bo ja mam laptopa, więc czy chcecie z laptopa, na którym będzie lagowało? Czy chcecie z takiego laptopa, który nie potrafi wytrzymać nawet Minecrafta, czy chcecie z normalnego Minecrafta na PlayStation, ale tam nie będzie za bardzo co robić i tylko będziemy mogli przejść grę? Oj, sorry, za to ktoś do mnie pisze w ogóle. W T F. Nie wiem, czy to było widać, ale ktoś do mnie napisał, dobra. <clears throat> Gra wystartowała, no nie, no i mi się nawet nie wczytało nic. No. Czemu wszystko mi musi psuć odcinek? <laughs> Jeszcze do mnie ktoś dzwoni teraz, no nie wiem.
Chciałem powiedzieć... Nie, nie mam odebrać i zapytać go i powiedzieć mu, że jest na odcinku. Jeszcze raz zadzwonię, przepraszam za powiadomienia, nie mogę teraz włączyć internetu, no bo gram na T N T Runie. A nie chcę przegrać. No a czy ja mogę? Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ale mózg. Ale mózg! Ale mózg! Ja pierdzielę, dobra, nie wiem. T N T Runy to ja nie potrafię w nie totalnie grać, wiem, że to mówię chyba trzeci raz bodajże. Ale o, tak lubię T N T Runy, ale tak nie potrafię w nie grać. Teraz mi się przykro. <laughs> Nie żartuję. Czy to jest ta fajna mapa? Cały czas mi się pojawiały mapy, na których jak spadniesz, to możesz jeszcze wejść. A są takie mapy, na których nie możesz już wejść. Albo możesz użyć double jumpa, to ja to wymyśliłem. U. Dobra. No czy ja mogę nie prankować tej gry? Dziękuję. Dziękuję. Chyba nie będę sprintował, bo nie wiem, po co sprintować w ogóle. Chyba że mnie ktoś przegoni i będzie mi robił, że on spadł, to tak, to wtedy tak. Jezu, ale mi zlagowało <laughs> przez chwilę, już myślałem, że spadłem, dobra. No. Mhm. No. To tyle z tego niebiegnięcia. No i co się dzieje? Jakie lagi straszne. Nie wiem, czy to widać. Przepraszam jeszcze raz za ten internet, ale... Aż się tam podlecę na double jump i nie wiem po co. Myślę, że będzie się pojawiało więcej odcinków w ogóle z minigier i z serwerów takich jak Kokscraft, ponieważ bardzo fajnie mi się z nich gra i mógłbym to nagrać. Bardzo fajnie mi się na nich gra, mogłem powiedzieć w sumie. Ale dobra. O, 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 dobra. S. E, S. Dobra. No czy ja mogę? Czy ja mogę? Nie! Ja pierdzielę. Przepraszam was, że tak lamiłem totalnie, ale już na dzisiaj więcej chyba nie dam rady minigierek. Dziękuję, że byliście ze mną i że obejrzeliście na ten odcinek. Wbijcie koniecznie do opisu i ja już was żegnam. Pa, pa!